Jakie wartości są dla Pani najważniejsze?
5 lat temu mój system wartości bardzo się zmienił, bo urodziłam pierwszego syna i tak naprawdę od kiedy mam dwóch synów, Janka 5-letniego i Olafa 2-letniego, tutaj najważniejszą wartością stała się dla mnie rodzina, stały się dzieci. Wartością dla mnie we współczesnym świecie mocno zawładniętym przez internet, przez wirtualną rzeczywistość, wielką wartość dla mnie mają spotkania w rzeczywistości, spotkania z ludźmi, rozmowy.
A czy te wartości, o których Pani mówi, odnajduje Pani w swojej pracy, twórczości?
Jak najbardziej. Na szczęście aktorstwo, muzyka, śpiew to są dziedziny, gdzie oparte jest na spotkaniu z drugim człowiekiem, z publicznością, ale również z partnerem na scenie. Także te spotkania są rzeczywiście wspaniałym, wspaniałym momentem, magicznym.
A czy te wartości są popularne w świecie aktorów, w tej branży takiej aktorskiej, ponieważ często się słyszy, że jakiś aktor wywołał właśnie jakiś skandal.
Zarówno w świecie artystycznym i w każdym innym zawodzie, i w każdym innym środowisku ludzie są różni, bo jesteśmy różni. Spotkamy ludzi, którzy szanują nasze wartości, którzy kierują się innymi wartościami i to też trzeba uszanować. Ja spotykam się tak naprawdę z ludźmi, może dobieram sobie po prostu tak ludzi i najczęściej spotykam się z takimi, którzy gdzieś współdzielą moje wartości. Też trzeba zrozumieć, że współczesne media, współczesny show biznes głodny jest skandali i opiera się na skandalach, więc no niektórzy decydują się na taką drogę.
Jakie rady miałaby Pani dla osób, dla młodzieży, która chciałaby zacząć przygodę z aktorstwem?
Przede wszystkim to bym powiedziała, że trzeba być odważnym, żeby się dzieciaki nie bały, żeby spełniały swoje marzenia. Teraz młodzież i dzieci mają tyle możliwości. Jest tyle właśnie wspaniałych obozów, wspaniałych nauczycieli, żeby z tego korzystały, ale przede wszystkim, żeby miały odwagę do spełniania marzeń, do bycia sobą.
Czyli warto walczyć o swoje marzenia?
Warto, warto i naprawdę trzeba walczyć. Życie jest jedno, życie jest krótkie i trzeba się realizować. Nie można się poddawać. Naprawdę uwierzcie mi, że dla tych chwil warto próbować, żeby stanąć na scenie, żeby spełnić swoje marzenie. Jeżeli tylko o tym marzycie, bardzo polecam.